Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem czytelniczym miesiąca kwietnia. Mam nadzieję, że Wy jesteście w samym środku niezwykle udanego weekendu majowego. Trwajcie w tym, a jeśli znajdziecie chwilę czasu na to, żeby obejrzeć sobie mój film, no to będzie mi bardzo miło. A jeśli znajdziecie jeszcze więcej czasu, aby dotrwać do końca i zobaczyć, jakie książki udało mi się przeczytać w kwietniu, no to w ogóle super. W kwietniu przeczytałam cztery książki. Niewiele, ale to były dobre tytuły. Dwa reportaże, jeden kryminał. Nie, trzy reportaże. Trzy reportaże, jeden kryminał. O pierwszym już zapomniałam, bo to było na początku miesiąca. No właśnie, więc może zacznę właśnie od tego reportażu, który w zasadzie wysłuchałam w audiobooku. I to był reportaż Agaty Romaniuk, Najgorsze randki świata i kilka udanych. Tak. Niezwykle odkrywczy reportaż. Słuchajcie, czego ja się dowiedziałam, do czego są zdolni mężczyźni i kobiety, kiedy umawiają się na randki. Nie miałam o tym zielonego pojęcia. I takie dosyć ciekawe jest to, że Agata Romaniuk nie zostawia suchej nitki ani na mężczyznach, ani na kobietach. Tam są takie historie opisane, które w ogóle w głowie się nie mieszczą. Okazuje się, że na przykład mężczyźni potrafią przyjść na randkę na przykład z mamą, z dzieckiem, z laptopem i w ogóle nie zwracają uwagi na kobietę, z którą się umówili. Także super. Albo nie wiem, każą jej na przykład płacić za kolację, albo jakoś się zdawkowo odpowiadają na pytania, czy też w ogóle nie chcą rozmawiać. To w głowie się po prostu nie mieści. Kobiety natomiast cudownie oszukują, jeśli chodzi o swój taki wygląd zewnętrzny, bo zdjęcia, które ukazują się na tych portalach randkowych, no odbiegają daleko od rzeczywistości. Zresztą mężczyźni robią e, bardzo podobnie. Więc jest to no, taki obraz tego, jak cudownie, w cudzysłowiu, potrafimy zakłamywać rzeczywistość, biorąc pod lupę ten randkowy świat, który tak naprawdę przeniósł się do internetu i to tam szukają się wszyscy ci, którzy, no, którzy chcieliby znaleźć swoją drugą połówkę. Albo czasami szukają tam po prostu kogoś, z kim mogliby spędzić miło czas, przynajmniej przez chwilę. Ale jak okazuje się, te randki są bardzo często totalnie nieudane. Polecam przeczytać z czystej ciekawości. Kolejne reportaże z wydawnictwa Czarne, Wszystko za życie i Szatan w naszym domu. Bardzo ciekawe, aczkolwiek tutaj bardziej mm, punktowałabym właśnie ten. Historia o chłopaku, który rzuca no, swoje dobre życie. On pochodził z bogatej rodziny, miał naprawdę dobrą przyszłość przed sobą, przynajmniej dobre perspektywy na taką przyszłość, ale wybrał życie Trapera, podróżnika, samotnika zdecydowanie, chociaż nie zawsze w tej swojej podróży stronił od ludzi. Jeśli ich spotykał na swojej drodze, był zawsze taki bardzo do nich, nawiązywał rozmowy i, i wiele się od nich uczył i też nie oczekując od nich pomocy, zawsze ją dostawał. On wyrusza na Alaskę, co, co wiąże się z tym, że no jest to duże wyzwanie i on znajduje taki opuszczony autobus, w którym, w którym kończy swoje życie. A w jaki sposób to jego życie zostało zakończone? No to Jon Krakauer postanowił sprawdzić i dowieść tej, tej prawdy. Wiemy, że śmierć głodowa była tutaj główną przyczyną, aczkolwiek autor poszedł jeszcze, jeszcze głębiej w te, w te wszystkie zagadki związane ze śmiercią bohatera. No więc warto przeczytać i dowiedzieć się, co tak naprawdę się stało. Na pewno postawa Chrisa McCandlessa jest no, godna zainteresowania. Czy godna jest podziwu? Nie wiem. Być może dla niektórych tak. Może on jest y, dla niektórych wzorem, czy też stał się wzorem do naśladowania, chociaż no, to był taki typ chłopaka, który nie był awanturnikiem. On y, raczej był bardzo spokojny, wyważony, y, bardziej filozof niż awanturnik, tak bym powiedziała. No i on sobie założył pewien plan, on coś chciał, mm, obrał sobie jakiś punkt w swoim życiu i, no i ku temu dążył. Co mu się udało? No on przetrwał w tej dziczy mm, jakiś czas, zupełnie sam. No ale zrobił to po prostu, bo tak chciał. To był jego sposób na życie. Przeczytajcie sobie tę książkę. Myślę, że, że w sumie dobra książka na weekend majowy. A Szatan w naszym domu to jest historia, która trochę ryje beret, szczerze powiem, bo y, temat nie jest łatwy. To są kulisy śledztwa w sprawie przemocy rytualnej, fatalna w ogóle historia, w której ojciec znęca się nad swoimi y, córkami y, i robi to w zasadzie w, w, wtedy, kiedy są one jeszcze małymi dziewczynkami, ale również wtedy, kiedy są już prawie dorosłe. Więc no, to jest bardzo rozłożone w czasie. I tutaj autor dociera do, do takich tez, do takich pojęć, czy też medycznego języka specjalistycznego, który określa zachowanie tego właśnie ojca i nie tylko jego, jako przypadek odzyskanych wspomnień. I to jest w ogóle niewiarygodne, bo ten ojciec wypytywany o zdarzenie, o, w zasadzie no o to, o co został oskarżony, On w pierwszej chwili mówi, że nie pamięta, nie jest pewien, a w momencie, kiedy no, śledczy w pewien sposób nasuwają, może nie, że nasuwają mu odpowiedzi, ale mm, mówią mu, o co jest oskarżony, co się wydarzyło, to on, wiecie, jakby nagle doznał olśnienia i faktycznie y, zaczyna sobie przypominać, ale gdzieś wypiera to jakby z siebie, w sensie, że wyciąga gdzieś, z, gdzieś tam z, z najgłębszych przepaści swojego umysłu. No, dosyć, dosyć ciężko się to czytało. Nie powiem, że jest to łatwa lektura, bo na pewno nie, a też taka o sporym ładunku emocjonalnym. I ostatnia książka, którą wysłuchałam w audiobooku, to był kryminał Wiesława Hopa, Jastrzębie nad Połoniną. Wybrałam ten, ten kryminał ze względu na, na miejsce, w którym toczy się akcja i są to Bieszczady, są to Ustrzyki, no są to takie miejsca, które, no, które są mi znane po prostu i, i przez to ten kryminał bardzo dobrze się słuchało, po prostu miałam, miałam wyobrażenie, gdzie bohaterowie się y, znajdują. No a historia dotyczy y, tematu przemytu, y, nie tylko towarów, ale i ludzi, no więc takich procederów, które cały czas mają miejsce, to, to się, to się nie skończyło. No a Wiesław Hop umieszcza te y, wydarzenia właśnie w samym sercu Bieszczad, i, ale też ładnie opisuje przyrodę, ma sporą wiedzę na temat na przykład wypału węgla, na temat pracy ludzi, którzy tym się zajmują. No więc to są też takie ciekawostki związane właśnie z tamtym regionem. I to był mój czytelniczy kwiecień. Nie za dużo, ale nigdy jakoś wiecie, że ja nie przywiązuję wagi do ilości <clears throat> przeczytanych książek i nie czytam na ilość. Nigdy, nigdy. Więc cztery to też całkiem dobrze. W tym momencie, aha, zaczęłam słuchać, w zasadzie, słuchać właśnie, a mam też w wersji papierowej Ludzie, którzy sieją w śniegu, ale jestem dosłownie, nie wiem, po może dziesięciu stronach, więc niewiele Wam w tym momencie o tej książce powiem. I coś jeszcze chyba, co, aha, wiem, już wiem, co chciałam, o czym chciałam powiedzieć, bo y, ostatnio, a po, tak, pod ostatnim moim filmem y, prosiłam Was, abyście wpisywali mi swoje propozycje dla mnie, Wasze propozycje dla mnie na, na majowy weekend, nie tylko ogólnie na na przykład maj. I bardzo wszystkim dziękuję za, za te tytuły, które, które wymieniliście, było ich bardzo, bardzo dużo. Ale spośród wszystkich tych wybrałam sobie jedną książkę i to jest najnowszy kryminał Anny Kańtoch, Trzecia osoba. Nie mam jeszcze tej książki, ale <laughs> wiem, że na pewno przeczytam, bo ja Annę Kańtoch bardzo lubię i no mam nadzieję, że, że ta, że ta najnowsza książka będzie, będzie bardzo dobra. A jeśli Wy nie czytaliście jeszcze nigdy Anny Kańtoch, to bardzo, bardzo Was do tego zachęcam. Jeśli macie ochotę, zajrzyjcie sobie do moich poprzednich filmów i subskrybujcie ten kanał. Zajrzyjcie sobie również na mój Instagram Magiel Książkowy. Tam też mnie znajdziecie. A na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia w kolejnym Maglu Książkowym. Cześć!